Siema, dzisiaj jest dzień 15 tworzenia legendy. Generalnie w dzisiejszym odcinku mam zamiar zrobić nogi i dipy. Dlaczego dipy, spytacie? No bo do końca tego roku chcę wycisnąć 180 na klatę, a dipy pomagają bardzo, bardzo w rozbudowie siły na tricepsie i potrzebuję tego, tak? Nigdy nie robiłem dipów, bo zawsze mnie to bolało. Ale pamiętam, że raz spróbowałem dipy zrobić, to poszło 50 na 12, 50 przy pasie było dopięte. Nie wiem, ile zrobię teraz, to było 2 lata temu. Zobaczymy, zobaczymy. No i dzisiaj nogi, przysiady, ciężkie serie. Dzisiaj mamy mało czasu w ogóle, zauważyłem, bo no to tak, muszę zrobić jedną rzecz. Potem idę do kościoła, będę dzisiaj czytał na mszy. Dlaczego się zgłosiłem do czytania? Nie zgłosiłem się, ksiądz mnie wybrał po prostu. I dzisiaj idę się tak jakby przygotować, zobaczyć, czy dam radę to przeczytać, będzie msza. Tak na spróbowanie tylko. A w niedzielę, jak się uda, to będę czytał już faktycznie na mszy, także elegancko. I tak. Pójdziemy potem od razu po kościele na siłownię. Z siłowni wracam do domu, od razu montuję filmik i już dzisiaj przepadam. Robię jedną ważną rzecz, pracuję nad pewnym projektem. Zobaczymy, co wyjdzie z tego wszystkiego. Jestem zadowolony, jestem szczęśliwy, ale jest przede mną bardzo dużo pracy i powiem wam tak szczerze, wow, nie? To, co będzie się działo, to jest no grubo, nie wiem, jak to w ogóle opisać. Zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, na razie niczego wam nie powiem, ale no, kurde, trzymajcie za mnie kciuki, módlcie się za mnie, jeżeli to oglądacie, ja też będę się modlił za was. Pomodlę się w niedzielę za was, za wszystkich was, którzy mnie obserwujecie i oglądacie. Czy mnie lubicie, czy mnie nie lubicie, pomodlę się za was po prostu. I tak, lecimy teraz zrobić śniadanie. Nie będę wam tego nagrywał, bo mam mało czasu, mało pamięci i mało procent w telefonie. Dzisiaj jest zabiegany dzień i nawet nie będę tego montował, tylko wrzucam to od razu, tak jak do was mówię, tak od razu będzie wrzucane na filmiku. No chyba że będę gadał jakieś, wiecie, kocopoły i będę musiał to wyciąć. Na pewno teraz w tym jednym filmiku się zaciąłem, teraz jak nagrywam i będę musiał to wyciąć, bo tak nie mogłem przejść z jednego wątku do drugiego, ale już jest dobrze, także elegancko. Zaraz robimy śniadanie i lecimy. My się widzimy pewnie już na siłowni. Ej, sorry, że tak macham tą kamerą jak niepełnosprawny, ale ja nie wiem za bardzo, jak to wszystko objąć. To jest tak piękne. Ja nie mogę sam się napatrzeć na tą piękność tego kościoła. To jest fara poznańska, jakby ktoś nie wiedział. I powiem wam tak szczerze, Przecudowny kościół, tego na filmie nie widać aż tak bardzo, jaki to jest ogromne, to jest cudowne, to jak się wchodzi do tego, to się wydaje, że jest się naprawdę 10 razy albo 100 razy mniejszym niż ten kościół. Musicie to przeżyć na własnej skórze, bo ja też nie potrafię tego dobrze nagrać.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Mniej więcej? Oj, powiem ci, że nie wiem, ale do upadku.
Dobra. Czy tak wiesz, pod rękami, nie? W razie
Tak jest. O kurde! Przestraszyłem się ciężaru, czekaj. O. Okej. Elegancko. Dzięki bardzo. O to chodziło. Ej, to nie ja odłożyłem ten drążek, on mnie <laughs> wepchnął mnie na to. Ja nie wiedziałem, co mam zrobić, ja chciałem więcej, no.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Siema, ja już jestem po treningu, idę montować filmik. Chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj tak na szybko nie dograłem, jak robiłem łydki, ale to nawet nie ma na co patrzeć, serio, to jest takie śmieszne ćwiczenie, takie ujeżdżanie dinozaura, bez sensu to nagrywać w ogóle, ale ten, ja wiem, że nogi dzisiaj słabiutko, ja wiem, ale za to jaka pompa na klacie, wy nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy, nie? Byłem w kościółku, pomodliłem się za was, przyjąłem komunię. Ej, dzisiaj czułem się nawet jak Mr. Beast, bo byłem w kościele i były dwie bezdomne i dwie mnie poprosiły o coś do jedzenia. No to poszedłem, kupiłem im bułeczki, rogaliki. Jedna powiedziała, że chce rogala świętomarcińskiego. Ja mówię, że trochę to dla mnie, wiecie. No ja nie chcę nic mówić, ale jestem trochę w podobnej sytuacji finansowej, a... No dobra, poszedłem, kupiłem, nie, dychę to kosztowało. Kurw, ja mam za dychę cały obiad na cały dzień, a ona miała rogalika, no ale kupiłem.
Jaka była jej radość, ej, tak szczerze, kurde, naprawdę, nie żałuję tego, że jej kupiłem. Taka radość, wiecie, w oczach, wow, to było coś pięknego. Nie nagrałem wam tego, no bo dziwnie tak trochę chodzić po ludziach i nagrywać ich twarze, wiecie. Masz rogalika, ale pokaż, jak się uśmiejesz, to bez sensu, nie ma sensu czegoś takiego nagrywać. Nagrałem wam za to kościół, jak fajnie wygląda tam w środku. Piękny dzień, jestem z niego dumny, tutaj macie moją rękę. Nie będę już tego zmieniał, jestem wymęczony, a jeszcze muszę zrobić swoje parę obowiązków. Nie zapowiada się na nic fajnego na razie. Zobaczymy, zobaczymy. W piątek będzie trening z chłopakami, jeżeli się to wszystko poukłada, bo jak się to rozleci, to lipa będzie. Ale i tak w piątek robimy barki, do tego chyba brzuch i będzie gitarka. Co ja mogę powiedzieć? Wszystkiego dobrego. Ja lecę. Niech Bóg ma was w opiece i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.